Warka. Jasne.
Nie, a jak nagle w sobotę. Albo w niedzielę. No widzisz. Co chcesz? To samo.
Masz.
Jest taki smak, który ma siłę przekonywania.
No, dobre.
To smak Stronga.
Co chcesz? To samo.
Co podać? To samo.
Żubr nigdy się nie nudzi.
Słuchaj, a jak ty oferujesz tą taką nową ofertę, tą taką Nokia 6030 na kartę za złotówkę i ten SMS za 1 grosz? Nie to tak z taką intonacją to robisz specjalnie, czy tak na oddechu?
Nie, oddycham normalnie, tylko robię taką mini pauzę przed na kartę.
Na z tą złotówką, tak z naciskiem, czy?
Nie, złotówkę traktuję raczej tak bardziej szkicowo.
A, szkicowo.
Teraz w Miksie 1 grosz za SMS-a, a nowa Nokia 6030 za złotówkę. Wychodzi na plus.
Twój silnik ożywa. W sekundę zmienia się wszystko. Praca wprawia w ruch setki elementów, a tarcie doprowadza je do granic wytrzymałości. Ale jedno jest pewne. Nawet w dolnych częściach silnika w 100% chłodzonych przez olej, temperatura nie przekroczy granicy bezpieczeństwa. Oleje Lotos dzięki formule Thermal Control idealnie chłodzą tam, gdzie nie dociera układ chłodzenia, gwarantując dłuższe życie silnika. Lotos, ekspert w chłodzeniu silnika.
Grand Hotel.
Jak podróż?
Kérem? Már a repülőgépen fájt a hasam, még az indulás előtt. Nagyon fáj.
Nospa powinna pomóc.
A nospa?
Większość bólów brzucha spowodowana jest skurczem mięśni gładkich. Dlatego na bóle brzucha najlepiej stosować środki rozkurczowe, takie jak Nospa.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Orange wierzy w proste rozwiązania. Właśnie taka jest nowa oferta na kartę Orange Go. Wszystko co najlepsze masz od razu, bez dodatkowych warunków. 60 groszy za minutę, zawsze i do wszystkich w Orange. Przyszłość jest jasna. Przyszłość to Orange.
Przygotuj się na nowy Colgate Max Fresh. Jedyną pastę nasyconą tysiącami orzeźwiających kryształków. Poczuj eksplozję świeżości o mocy płynu do płukania jamy ustnej. Tylko Colgate Max Fresh zawiera orzeźwiające kryształki.
Wow!
Nowość firmy Colgate. Colgate Max Fresh. Nasycona maksymalną świeżością. Dostępna również w płynie.
Weź udział w mocnej promocji. Zatankuj nowe paliwo Verva. Wygraj dynamiczne auto lub wyjedź na tor wyścigowy do Anglii i poprowadź najszybsze samochody świata. Poczuj moc sportowych samochodów. Poczuj moc nowych paliw Verva.
Chyba coś mnie bierze. Ten katar, gardło i ta gorączka.
Nie martw się. Mam coś sprawdzonego.
Aspirin C firmy Bayer w formie musujących tabletek przez podwójne działanie przeciwzapalne i moc witaminy C szybko i skutecznie likwiduje już pierwsze objawy i przeziębienia, i grypy.
Faktycznie czuję się lepiej.
To teraz zabierzesz dzieci na basen.
Oryginalna Aspirin C. Tak się zwalcza pierwsze objawy i przeziębienia, i grypy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ciągle gadam, rozmowami nie przejmuję się długimi. Mogę dzwonić do przyjaciół i rodziny. I w kontakcie jestem zawsze ze wszystkimi. Więc ja ciągle gadam, coraz więcej mam tematów do rozmowy. Mało płacę i rachunki też mam z głowy. Dużo gadać, mało płacić, zwyczaj nowy. O tak, sami swoi.
Po prostu tanie gadanie.
Jako dzieciak zawsze pałałem chęcią zobaczenia na żywo Rolling Stonesów. I słuchajcie, stało się. 67 rok, sala kongresowa Stonesi grają genialny koncert. Połowa sali my, długowłosa, zachwycona młodzież. Druga połowa sekretarze, kierowcy sekretarzy. Wiecie, rozumiecie. Milicjanci też pałali, ale po koncercie. Taką chęcią pałali, że o, do dziś pamiętam. Naprawdę zobaczyłem gwiazdy.
Wchodzimy na antenę.
Prognozy nie będzie. Ani dopadła grypa.
Nikt nie zastąpi Ani.
Co, już wyzdrowiałaś?
Tak, Polopiryna postawiła mnie na nogi.
Na przeziębienie i grypę Polopiryna działa potrójnie, zwalcza ból, stany zapalne i obniża gorączkę i szybko stawia na nogi.
Pora przeziębień i grypy, ale ja chorobę mam już za sobą. Wyleczyła mnie Polopiryna.
Ona jest niezastąpiona.
Stawia na nogi przeziębionych. Polopiryna. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dawniej, by przywrócić podłodze blask, wodę do sprzątania musiałaś wymieniać niemalże bez przerwy. Teraz nowe płyny czyszczące Ajax posiadają rewolucyjną formułę z systemem Clean Water. Ajax z systemem Clean Water przytrzymuje brud na dnie wiadra i dzięki temu mop jest bardziej czysty. A podłoga błyszczy jak nigdy przedtem. Nowy Ajax z systemem Clean Water. Czystość górą, brud na spód.
W Plusie masz nieograniczony dostęp do internetu już od 49 zł miesięcznie. iPlus. Internet jest wszędzie.
Wszyscy przeziębieni i ta pogoda.
Coś niewyraźnie dziś wyglądasz.
Bo czuję się niewyraźnie. Chyba coś mnie bierze.
Od razu weź Rutinoscorbin.
Kiedy coś cię bierze, Rutinoscorbin mobilizuje twój układ odpornościowy do obrony przed chorobą.
Babciu, co ty taka niewyraźna jesteś?
Powinnaś, mamo, wziąć Rutinoscorbin.
Rutinoscorbin w nowym, dużym opakowaniu. Oszczędzasz do 40%. Bierz jak cię bierze. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Imagine me and you, and you and me. No matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together. I can't see me loving nobody but you for all my...
Rewelacja! Szminka powiększająca usta Rimmel Full Volume. Usta gładkie, pełne i większe do 40%. A teraz nowość! Full Volume w płynie. Głęboki szklisty połysk i usta nasycone kolorem. Duże jest piękne. Szminka Full Volume Liquid. Rimmel prosto z Londynu.
Tak jak kiedyś twoja mama, teraz ty troszczysz się. Dbasz. Chcesz, by twoja rodzina cieszyła się zdrowiem, dlatego stosujecie Noworutin C na wszelki wypadek i w razie potrzeby. Noworutin C to siła tradycyjnej kompozycji witaminy C i rutyny, wzbogacona nowoczesną formułą bioflawonoidów pozyskanych z ekstraktu z owoców. Dlatego Noworutin C lepiej wzmacnia system odpornościowy organizmu, by skuteczniej chronić przed przeziębieniem i grypą.
Troszczymy się o siebie każdego dnia, od nowa, na nowo. Noworutin C w trosce o zdrowie.
Wybierając Lenor, pomagasz dzieciom z chorobami nowotworowymi. Podaruj dzieciom słońce.
Słuchaj, umówmy się tak. Przychodzi klientka, ja jej mówię o konkursie i ty jej nie rozpraszasz wtedy żadnymi spinaczami, kolorkami, mazaczkami, temperówką, że ona sobie od razu myśli, to jest jej róż, nie jej róż. Nie słuchasz mnie znowu.
A co? Bo nie słuchałem cię teraz.
Na dziewiąte urodziny dla abonentów Plusa specjalna oferta i konkurs. Do wygrania 9 samochodów, 90 wczasów w Austrii, 900 telefonów. Wyślij SMS-a urodziny na numer 7109.
On naprawdę się nieźle trzyma bez tych papierosów.
Świetnie, radzisz sobie wspaniale, wspaniale.
To nie takie łatwe.
O, nowe tabletki Nicorette Microtab powstrzymują chęć na papierosa w każdej sytuacji.
Dzięki Nicorette Microtab pokonasz swój nałóg gdziekolwiek cię złapie. Nicorette Microtab. Mikrosposób na wielki nałóg. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz nowy Vanish Oxy Action Max działa na zaschnięte plamy nawet po soku, kawie czy trawie z samego dna kosza. Plama z buraczków. Zaprasuję ją, żeby była jeszcze trudniejsza. A teraz zobaczymy, jak działa Vanish Oxy Action Max w pralce. Dodaję jodynę, będzie jeszcze trudniej. A teraz wsypuję jedną miarkę Vanish Oxy Action Max. Widzisz? Wszystko czyste. Możesz też używać Vanish Oxy Action Max bezpośrednio na plamę. Plama zniknęła. Dodaj do każdego prania Vanish Oxy Action Max. Różowy sposób na trudne plamy.
Przełykasz ślinkę i ostry ból gardła zamienia przyjemność w torturę.
Nowy Mukoangin. To tabletka do ssania, która trafia bezpośrednio w miejsce zapalenia gardła, łagodząc ból szybko i na długo.
Weź Mukoangin i wróć do tego, co przyjemne.
Mukoangin. Na ból gardła. Natychmiast. Na długo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz Żywiec w wyjątkowej, wytłoczonej puszce.
Otrzymała propozycję nie do odrzucenia.
Twój pseudonim operacyjny Josephine.
Nikita. Wiktor. Sprzątacz.
Nikita. Jutro o 23:05.
Ekstremalne sytuacje i gorące emocje zapewnia producent Rexony for Men.
Halo, halo, zaczęły się czary. Magia Kodów zaprasza do sklepów Carrefour. Znajdziecie tutaj specjalnie oznaczone produkty biorące udział w akcji. Przy kasie za każde wydane na nie 10 zł otrzymacie magiczny kupon. W Polsacie będziecie mogli sprawdzić, czy wygraliście jedną z miliona nagród. Zrozumiałeś, chłopczyku?
Tak.
Dziecko pytam.
Oczywiście.
Co wam dał Carrefour i Polsat?
Magię kodów!
Magia kodów w Carrefourze i Polsacie.